Yo, siemanko, z tej strony Jasbar8439. Dziś zagramy w grę to co kiedyś, znaczy kiedyś to się grało Raft Survival. <clears throat> Więc włącza się nam. Trzeba chwilę poczekać. O. O. On coś nie działa. Wrócę do was, jak będzie działało. Dobra, chyba jednak to jest płatne. Więc jednak nie zagramy w to. Nara. Znaczy do zobaczenia, jeszcze zobaczę drugie. O, już jestem. Zainstalowałem wszystko. Znaczy inne. Multiplayer. Więc powinno działać. Kaszel mnie jakoś wziął ostatnio. Chyba też tu będzie tak samo. To jednak w to nie zagramy. Tylko nie wiem właśnie w co. Zobaczmy, co to jest za gra. Pojawiła się. A mówię, nie instalowałem jej. Bo jednak nie zagramy. No, to możemy zagrać w zgadywanie. Tytuł dam na przykład A i na 50, jak będę mógł live na żywo, czyli na 50 subskrypcji. Subskrybujcie i ogólnie dajcie łapki w górę. To wtedy, posłuchajcie, będę miał live'a z Kahoota. Albo z czegoś tam chcecie. Nie wiem. O, 100 monetek.
O, A, S, T. Nie. T. Toast. Osa. T. O, S. Nie. Aso. A, T, O. T, S. O, T, A. O, T, S. <clears throat> Próbuję zgadnąć, to jest po lewej. Nie. Ty, S, Ty, O. <clears throat> O, 100. A, S, O. A, S, Ty, O. A, S, O, T. T, O. A, S. T, O, T, A. T, O, T. T, O, T. Nie. T, A. T, O. S, A. O. T, O, S. T. Tost. A. T, O, T, A. T, A. T, O. Jest. Jakieś reklamy. Tam to jest płatne to. Wy. Ci. D, oć. A, D, A. A, D nie pasuje? Wada. Ci. D, D. W. Dawać. D, A, W, A, C. D, A, W. D, W, A.
Nie wiem, o co chodzi. Tutaj W, A, D, A, D, C, D, A, C. Co tu może być? A, W, D, A, C. Wdać? Wdać. Chyba wydać jak już. A, Ł, A. Zawał. Ł, A, W, A. Z, Z, A, W, A. W, A, S, A. Waza. W, Ł, A, Z. Z, Z, W, A, U. Z, A, S, A, U. W, Ł, A, W. W, A, U. Wał! Coin Master też nie. Ja szukam Rise of Kingdoms. Tak 10 minut to będzie trwało. M, A, S, A. Masa. Co to jeszcze? T, A, S, A. N. T, A, S. T, S. A, S, A, M, A, S, A, T. Pasa to jest. A, T, A, M, S. S, A, M. A, T, A, S. A, T, A, M, S. A. Tutaj po lewo będzie. O. A. M, A. Nie wiem, to chyba zostawimy na następny i piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach, co może być tutaj. Ja się żegnam z wami. Pa!